Mówisz, Juni? No tak trochę se zerka przez tą ścianę, co pa? Miał grać. <laughs>
Koniec wakacji zbliża się wielkimi krokami, dlatego jeśli chcesz sobie umilić tę chwilę, to wbijaj do mnie na streamki, bo w sierpniu do zgarnięcia będzie ta oto piękna knypka, bratku. Więcej informacji na mojej stronie.
O. Chłop kłóca i liczy, że mnie ubije, nie? Ładna petka, podoba mi się. Alright. Jestem kotem, takim jestem kotem bez celownika, nie? No nie mogę. Nie, no ja ich bez celownika nadupcam. Jak retardów skończonych. Uff. Dobrze, że oni z granatami pikują mnie.
No i oczywiście zapraszam na g4skins wraz z moim reflinkiem, którego znajdziecie w przypiętym komentarzu. Wy używacie mojego reflinka, a ja mogę wam rozdawać coraz to lepsze smy.
Do 400 otwieram, dobra, ale jak się... Także możesz zaszaleć. O! I w sumie ta skrzynka jest seksowna, polecam. Wywal tego giveawaya, dobrze mówisz, przypadkiem kliknąłem. O. Kasztanie. <laughs> Nie wykupił się. To Wrocka żeś wiózł go aż? No 2 tygodnie, to zajebiście, żeśmy sobie pograli. Oho. I co z tą kosą będzie? O kurwa, dobra, Juni to... No dobra, przypomniało mi się, że ty mieszkasz z bandytą w jednym bloku. Dobra, najpierw tu było szybciej. I czy Kuba zgarnie 6 biletów? Perma daj. Nie mogę dawać permo, bo mało widzów jeszcze, ale dożyjemy czasów, że będę permował was. <laughs> No nie, no co to jest?
Ja pierdolę, nie. Straty, żeście mi takie straty nie może, nic mi nie poleciało dobrego, nie? Chociaż niech te primki oddadzą. Kogo permować będę? Wszystkich. Jak 6 biletów? 3 bilety. Ty mówisz o tym, o podwójnych biletach. Podwójne bilety są, patrz, wchodzisz w kalendarz streamów, podwójne bilety są 27 w weekend, 13 w sobotę się widzimy. I w tą sobotę będziemy grać z widzami, tylko wingmany, także możecie wpadać. Nic więcej nie będzie robione, jeszcze będziemy kręcić śmigłem. Chłopiec z adminem na czacie i... No zdam datę. O Boże, co ja kliknąłem, jestem Upamecano. Piłkarz taki. Dobra, chyba win, nie? Win, ale... Kurwa. No 8 złotych brakło. Jak nie oddaję, to trzeba zrobić tak. Przywołać boty. Wykrzyknik masz dodatkowy za to, że mi tak źle życzysz. I... Remis. I pewnie... Ja pierdolę. I losowe. Dobra, chociaż 400 tylko na minus. Nie ma tragedii. O pierdolę wszystko, ile mam. Co on robi w BS-ie? Dziękuję, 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 dziękuję. Jezus Maria. Wytłumaczcie mi ktoś, gdzie leci reszta kulek? Dostaję heada i nie wiem, gdzie to leci. Dobra, nie, no to jest nie do wygrania. No nie da się, oni za rękę chodzą, a mój se biega. Can you play together with me? No. No i on se spotował pałac. Dwa winy, trzy winy, remis, dwie porażki. Mega, mega, mega dobrze nam poszło.
E! Gdzie on tam zerka? Czekaj, czekaj, to może być ważne. Mówisz, Juni? No tak trochę se zerka przez tą ścianę, co pa? O, gdzie on się tam patrzy, ty? Pa. A, słyszał, dobra. I widział. Chyba że ma downa. No i słyszał tego shorta. To idzie na nożu. No nie, chyba był czysty. Nie wiem, nie wiem. Dobra.